Witam Was w przeglądzie lipcowym. Pokażę Wam, co się pozmieniało u mnie z cytrusami w cytrusowej dżungli. Na tarasie dużych zmian nie ma. Dwie cytryny lunario sobie ładnie rosną. Tutaj ta lewa już koronę ładnie odbudowała. W tym roku z owocowaniem kiepsko, ale jak wiecie, kupiłem ją po przecenie i była bardzo wymęczona, więc w tym roku tylko poszła w koronę i ładnie ją odbudowała. Także już koronka jest ładna, gęsta. Wisi tylko jedna cytrynka jeszcze, która była oryginalnie na tym drzewku. Ale jestem zadowolony już z tej ładnej korony. Jeszcze dalej sobie coś tam puszcza, młode pędy. No i teraz dziś ma ponad 2 metry. A tutaj moja stara Lunario rosnąć na razie tak za bardzo nie rośnie, bo przędziorki ją bardzo męczyły. Także długo walczyłem, żeby się jej pozbyć. Ale jak widzicie, cytryn jest sporo i też dużo nowych, młodych cytryn rośnie. No na jesień będą dojrzałe, więc to herbatki będą. No i z mrówkami muszę walczyć, dlatego też tutaj lepy są naklejone. Jest to bardzo upierdliwe, ale jak są na dworze, no to z mrówkami raczej często ma się te problemy. To jeszcze z drugiej strony możecie zobaczyć, że tych owoców, tych cytryn jest tutaj sporo. Także trochę w tym roku będzie. No i oliwka. Oliwka teraz też ładnie wyszczeliła w górę. Się ładnie zagęszcza. Już przekwitła. Także zobaczcie tutaj mnóstwo młodych oliwek. Także będzie na pewno to ciekawie wyglądało, jak trochę podrosną. A tutaj teraz cytrusowy taras. Jak już byliśmy przy oliwce, to zostaniemy przy kolejnej oliwce, która też już ma sporo, sporo oliwek. Też w tym roku sobie troszeczkę podrosła, była przesadzana. Jest tutaj jeszcze w donicy, żeby w razie czego w zimie ją ewakuować do jakiegoś osłoniętego, cieplejszego miejsca. A tak moja duża kalamondyna. Trochę jeszcze owoców starych ma, ale też dużo, dużo młodych. Jeszcze troszkę kwitnie. Też sporo jakichś młodych przyrostów ma. Także się ładnie zagęściła. Jest naprawdę już ładnym, gęstym, dużym drzewkiem. Jest u mnie już chyba z 4 lata. Kupiłem ją naprawdę małą. Także jestem zadowolony z tego, jak urosła.
Limequat, którego wziąłem z biura z powrotem tutaj, żeby odżył w biurze, strasznie się wymęczył, ale odbija. Jak widać, ten przynajmniej limequat nie był stworzony do mojego biura. Mimo doświetlania strasznie rzucał liście. Druga kalamondyna ma też trochę owoców. Przyrosty trochę małe. Teraz ogólnie w lipcu, jeśli chodzi o przyrosty, to przy tych cytrusach, które mają owoce, te przyrosty są powiedzmy tam marginalne, bo teraz cytrus będzie inwestował też dużo w owoce. A tutaj właśnie klemantynka. Tutaj zobaczcie, przyrostów mnóstwo, ale nawet nie kwitła. Także też poszła ostro teraz w przyrosty. No i jest tego trochę. Grapefruit. Ostatnio musiałem niestety obciąć z samej góry. Miał tam najładniejsze, największe owoce, ale też na samych czubkach, więc strasznie by to przyciążyło potem. Więc zostało trochę tych owoców. I muszę wam powiedzieć, że grapefruit strasznie wolno rośnie. Za chwilę wam pokażę pomelo. Ogólnie kwitły mniej więcej w tym samym czasie. To zobaczcie, jaka jest różnica między pomelo, owocami pomelo, jak szybko rosną, a tutaj grapefruita. Kumkwat w zeszłym roku miał grubo ponad setkę owoców. Teraz też coś młodych owoców ma, ale teraz też zagęścił sobie jeszcze bardziej koronę. Ogólnie ta korona już jest naprawdę spora. Także w przyszłym roku pewnie znowu będzie <clears throat> szedł ostro owoce. No ale tych owoców jeszcze tutaj zostało sporo. Powiem wam, że kumkwat bardzo długo trzyma. Bardzo trzyma długo owoce i niektóre z nich to są jeszcze z zeszłego roku. Także jeszcze ich tam wystarczająco ma. Pomarańcza wolno mi rośnie. Zaowocowała teraz ładnie. Ten tutaj z zeszłego roku na jesień się już na pewno wybarwi. No i sporo młodych. Też niestety dużo na samych czubkach, więc będę musiał chyba zredukować, zostawić tylko te niższe. Tutaj jest moja pomarańcza. Nazywa się Dolce Moscato, jeśli dobrze to czytam. No i też była właśnie zakupiona teraz na wiosnę. Troszkę tych owoców ma. Nawet w miarę szybko rosną. Tutaj zobaczcie, tu są troszkę większe. Ale na razie jakoś korony nie chcę budować. Za to mój Tangelo Mapo właśnie odwrotnie. Idzie teraz w koronę, a nawet nie kwitnął w tym roku. Jeszcze ta korona jest biedna, musi się ładnie zagęścić. No ale to kwestia tego, że też właśnie był kupiony teraz na wiosnę i nie wyglądał zbyt specjalnie, dlatego potrzebuje się odbudować.
Tutaj mamy teraz moją limonkę Rozo. Dużo ma swoich owoców. Też w miarę ładnie, szybko rosną. Ogólnie ta limonka, muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajny, sympatyczny cytrusik. Ładnie, bezproblemowo rośnie. Bardzo kwitnie i zawiązuje dużo owoców jak na swój rozmiar. Canaliculata. Ostatnio dużo przyciąłem właśnie owoców też z góry. Tu możecie zobaczyć, było mnóstwo na czubkach. A że te owoce też są w miarę dużych rozmiarów, więc nie chciałem, żeby potem była poprzeginana. A tutaj zobaczcie, tych owoców tak czy siak jest sporo. Są bardzo fajne te owoce. Próbować jeszcze nie próbowałem, ale myślę, że na jesień będę mógł Wam powiedzieć, jak taki owoc smakuje. Podejrzewam, że będzie gorzki, niedobry, ale wygląda fajnie, ciekawie, dlatego cieszę się, że mam to drzewko. Limonka z ostatniego odcinka. Przycięta została troszeczkę, znaczy czubeczki same z tymi owocami, żeby ją odciążyć, bo była bardzo poprzeginana. Ale mimo to tych owoców mam mnóstwo. Usunąłem wczoraj tych owoców około 30. Też takich powiedzmy wielkości. Ale tych owoców mimo to jest sporo. A to są już dojrzałe owoce. Na razie sobie wiszą, a niedługo trzeba będzie zerwać. Tu jest mój yuzu, który kiepsko zimę przetrwał, ale jak widzicie sobie poradził, odbudował się, jest na stałe w ziemi. Kabel grzewczy jest zamontowany w bryłę korzeniowej z dużym zapasem na zewnątrz, to jest schowany pod doniczką, więc na zimę będzie owijany. No i zobaczymy, jak sobie poradzi w zimie na zewnątrz w gruncie. A tutaj mam moją Buddę biedną. Powiem wam, że nie było mnie przez jeden tydzień. Stała w rogu szklarni i przez ten jeden tydzień tak tutaj wpadły przędziorki. Pewnie były wcześniej, tylko nie widziałem, a przez ten tydzień się strasznie rozmnożyły. Tak ją wessały te wszystkie liście, że tutaj 3/4 liści już zgubiła. Jednocześnie wpadły tutaj tarczniki, które też się dobrały i no kiepsko, kiepsko wygląda. Ma trochę tych swoich rączek. Są dwa. O, zobaczcie tutaj. Trzecia. Czwarta.
Piąta i szósta. I do tego jeszcze są kwiatki. Tutaj podwiązałem ją troszeczkę, żeby tą koronę tutaj jakoś zagęścić, bo tutaj był taki długi pęd, który opada, ale już młode liście ma. Przędziorków się już pozbyłem, tarczników się już pozbyłem, także sobie da radę. Ale szkoda, bo ją bardzo wymęczyła. A przy domku ogrodowym teraz stoją trzy cytrusy. Mamy tu lipo. Tutaj ma też już 2, 3, 4 owoce. Te z góry tutaj zetnę. Te 4 tak czy siak to jest dużo jak na takie drzewko, a te tutaj by tylko przeważały, albo mógłby zgubić któryś z tych większych, żeby spróbować te tutaj utrzymać, co nie ma sensu. Bardzo fajny cytrusik. Jak macie możliwość gdzieś znalezienia lub kupienia lipo, naprawdę bardzo sympatyczny i bardzo fajne owoce. Jest odcinek na temat owocu lipo. Zapraszam do niego. Jeśli lubicie smak cytryny, czy tam powiedzmy delikatny smak cytryny, to właśnie smakuje jak delikatna cytryna. Bardzo fajny. No i tutaj wystawiłem swojego Cedro Maxima. Też musiałem parę owoców tej skóry ściąć. Owocują u mnie naprawdę bardzo ładnie ostatnio cytrusy, więc naprawdę musiałem sporo zredukować. Wystawiłem go na zewnątrz, dlatego że w szklarni zaczął mieć grzyba. Możecie zobaczyć, mimo braku tarczników i innych jakichś upierdliwych szkodników, takie coś się pojawia na liściach. Nie chcę na razie niczym spryskiwać. Jest teraz na dworze. O, nawet tutaj kolega zamieszkał. Ale to dobrze. Wiem, że to też jest taki trochę drapieżnik, więc może jakby jakiś szkodnik był, to się go pozbędzie. W każdym bądź razie tutaj na dworze powinno mu z tym pomóc. Także na razie nie będzie żadnych zabiegów. Ale zobaczcie, jak te liście brzydko wyglądają. A jeśli chodzi o owoce, to też tutaj, o, już rosną kolejne. Mimo że w sumie niedawno był zerwany owoc z niego. A to zobaczcie, jak wyglądał ten owoc, który tu wisiał jakieś 3 tygodnie temu. Był zerwany, do tej pory ładny, świeży. Także można po zerwaniu też go trochę trzymać. A tu już nowe rosną i też bardzo szybko rosną. Także będą też tej wielkości na pewno do końca sezonu.
Trzy. No zobaczymy, w zeszłym roku były dwa. Zobaczymy, czy teraz uda się te trzy dotrzymać. No i tutaj jeszcze mamy pomarańcze moro. Trochę tych owoców ma. Też jest z tego roku, z wiosny, więc jeszcze troszkę czasu potrzebuję, żeby się ładnie odbudować, ale pędów też jest sporo. Także jeszcze do tego końca sezonu powinna troszkę tą koronę ładniejszą zrobić. I jakieś owoce też na pewno dotrzymać. No jesteśmy w szklarni. W szklarni dużo teraz nie ma. Cytrusów dużo wystawiłem, ale jedźmy po kolei. Teraz tu w rogu stoi moja skierniewicka zaszczepiona przeze mnie. Tu jest miejsce szczepienia. Chciałem mieć wysoką skierniewicką. Powiem Wam, że skierniewicką bardzo przędziorki męczą. Ogólnie chyba uwielbiają skierniewicką. Więc jak macie wiele cytrusów koło siebie, to skierniewicka będzie chyba najbardziej osaczona przez te przędziorki. No i tu już rosną dwie cytrynki. Także dwie powinna spokojnie utrzymać. A tutaj mamy mój chiński cytron. Tu jest też jeszcze owoc od niego, który też jakieś 3 tygodnie temu sam odpadł. Jeszcze się też ładnie trzyma. Także też bardzo ładny owoc. I na razie jakoś super nie rośnie, ale też z Włoch przyszła, tam przyszedł dopiero teraz na wiosnę. Także widocznie teraz w system korzeniowy idzie, bo jak był kupiony, naprawdę miał bardzo małą doniczkę, więc potrzebuje trochę się odbudować. Ale pienik już ma ładny, to był nisko szczepiony, więc wysoki nie będzie. Ale póki co się ładnie trzyma, więc jest ok. Moja cytryna Majeri też z tego roku, też dopiero odbudowuje koronę. Jak słyszycie, dużo jest tego roku, ale ten rok był wyjątkowy, jeśli chodzi, ten i zeszły, jeśli chodzi o zakupy cytrusów. Ogólnie wymieniłem praktycznie prawie cały mój skład ostatnimi czasy. Także jest dużo nowych cytrusów u mnie i czekam, aż się ładnie odbudują, ładnie koronę. Majeri w tym roku kwitła, ale nie utrzymała żadnego owocu. Teraz wszystko idzie po przesadzeniu w system korzeniowy i koronę. Kumkwat obowata, obowata, zawsze zapominam tę nazwę. Jako się trzyma, też duży nie będzie. Owoców powinien mieć sporo.
Także jestem ciekaw, jeszcze tych owoców nigdy nie miałem. A tutaj jesteśmy przy pomelo. O, zobaczcie tutaj. Pomelo po prostu muszę co 2 tygodnie przecinać. Gdybym go nie przecinał, to byłoby to naprawdę już gigantyczne drzewo. Podejrzewam, że około 3 metrów już by miało. Po prostu rośnie w oczach. Co chwilę, co 2 tygodnie powiedzmy takie kawałki muszę tutaj przecinać, bo strasznie duże ma liście i się po prostu kładzie. Ale zobaczcie, tutaj ma 3 pomelo. Jedno, tutaj dwa i też rosną po prostu w oczach. Także różnica między grejpfrutem a pomelo, jeśli chodzi o szybkość wzrostu owoców, jest gigantyczna. A tutaj mamy moje większe szczepienia. Tutaj jest cytron kakao. Bardzo fajne jest to, że mimo że ma normalne liście na oryginalnym cytrusie, z którego wziąłem zraz, to zobaczcie, jak młode wyglądają. Nie są popalone. Potem właśnie się robią ciemniejsze. Jak rosną, to są właśnie takie fajne, jasne. Ciekawe. No i to były właśnie 3 szczepienia, 3 się przyjęły, więc będzie niedługo ładna korona. A tutaj był szczepiony też cytrus, tu jest nazwa. I zobaczcie, ten mimo że usuwania tych pączków, cały czas puszcza pączki. Ten już tutaj puszcza pęd, a tamten częściowo, czy tam w większości uschł, ale jeszcze tutaj jest zielony. Ale ogólnie szczepienie się udało. A tu jest moje oranżelo z ecytryna.pl. Też sobie już tutaj ładnie rośnie. To, co tutaj widzicie odtąd, to są już młode przyrosty. Teraz muszę się troszeczkę oddalić, żeby można było tą Buddę zobaczyć, która ma z 2,5 metra. No i miała mnóstwo młodych rączek, ale teraz dużo nie utrzyma. Mimo że jest dużym drzewkiem, powinna dużo utrzymać, ale musiała koronę odbudować. Kupiłem ją z przeceny i była naprawdę wybiedniała, ale troszeczkę tych rączek ma. Także myślę, że z 8 powinna mieć. Bardzo dużo odpadło, było tutaj mnóstwo. Pursza, mnóstwo owoców, ładnie rośnie, dwa jeszcze stare owoce, więc niedługo będzie można zerwać. A tu moje cytrony. Tutaj nie będę każdego po kolei mówił, są odcinki o tych cytronach. Link u góry. Możecie sobie zobaczyć. Ładnie rosną i są coraz większe.
A tutaj Cedro di Firenze rośnie też na potęgę. Też muszę co jakiś czas przycinać, bo już mi się po prostu nie mieści w szklarni. Tutaj w tym miejscu, w tym rogu. Kwitnie co chwilę. I tutaj owoce ma na początku wszystkie owoce gubił. No ale dlatego, że musiał się odbudować po zakupie, bo też jest teraz z wiosny. Ale teraz wydaje mi się, że już te owoce powinien utrzymać. I trochę tutaj tak porozrzucanych wszędzie moich ukorzeni. Chyba z 12 budd mam. Tutaj zobaczcie też młode buddy już ukorzenione. Tutaj moje inne szczepienia. Tam szczepienie jedno, tutaj mała oliwka. Także trochę tego jest. Miejsca coraz mniej. No nic, tak to wygląda u mnie w lipcu. Pozdrawiam. No tutaj u teściów w Kaliszu moja trifoliata. Już chyba 9 albo 10 rok w gruncie, już nawet zapomniałem. No z 1,80 m już ma. I zobaczcie, jak poszła wszerz, o dziwo. Bardzo poszła od strony północnej. Od południowej nie za bardzo. Więc jest trochę tutaj teraz nierównomiernie rozrośnięta, więc muszę tamtą stronę północną trochę przyciąć, żeby jej nie przechylało, bo troszeczkę już ma przechylenie. Ale pień też już jest ładny. Ale w tym roku ma po prostu mnóstwo owoców. Setka będzie tutaj na pewno. W zeszłym roku było ich bodajże chyba 30, może 40. A w tym roku ta setka powinna już się dochować. Już są takiej powiedzmy wielkości, że już nie powinna trifoliata ich gubić. Te, które miała zgubić, już zgubiła wcześniej. No i jest tych owoców naprawdę mnóstwo. Powiedzmy, gdzieś będą jeszcze troszeczkę większe niż ta tutaj. Powiedzmy coś wielkości, no prawie jak piłka od ping-ponga. I w każdym takim owocu, przynajmniej do tej pory, było dziś około 10 pestek. Także tych pestek też będzie potem po prostu zatrzęsienie. Także jeszcze z 2 miesiące, może 3 i będą dojrzałe te owoce. Będzie można zrobić zbiór. Ma się tutaj dobrze. W tym roku dałem trochę nawozu. Także widocznie to jej się też spodobało. I dlatego teraz tak ładnie rośnie. Także ciekawe, ile jeszcze pójdzie w górę.
Na razie 1,80 m. I konkretna szerokość. Pozdrawiam.